No i jestem na przedostatnim polu, na którym robię zabieg T3. Zobaczcie. Aha, nie zobaczycie, bo jest szyba brudna. A tak też nie, a tak też nie. Dobra, to zrobimy inaczej. Ja sobie wyjdę z ciągnika. Jeszcze mi jakiś chrabąszcz atakuje. Cały ciągnik w pyłku. Czekajcie. Widzicie różnicę? Widać czy nie? A tu widać. Czy widać delikatnie? Chyba nie widać. A tu? Na telefonie nie widać. Zobaczcie, ile tego pyłku jest. Zabieg T3. Zostało mi teraz tutaj robię na Sanseo ten zabieg. Jo, a jeszcze tu włącz. O. Pszenica Sanseo i jeszcze w pszenicach raktowskich. To wam kawałeczek też pokażę. I daję po pół litra tebukonazolu i metkonazolu. Co wam chciałem pokazać, to to, że widać odcięcie między zabiegami. No tebukonazol ma taką właściwość, że troszeczkę nam jakby rysuje te pole. No i tu zobaczcie, Sanseo o, tak całkiem, całkiem przyzwoicie wygląda. Już nie będę mówił, że jakoś super ekstra i tak dalej. O, tu widać różnicę. Widzicie? Wydaje mi się, że tak. To jest paradoksalnie, zobaczcie, takie miejsce na takim, no okej, to jest troszeczkę dołeczek, ale ogólnie to jest górka w porównaniu do tamtych miejsc. I tu często wczesną wiosną woda stoi. Mamy często, często właśnie problemy z... No tu tak jakby, no nie powiem, że wybija, ale jest woda, ona się pokazuje, o tu też widać. Ale dobra, na telefonie już ja wiem, że to nie będzie widać. O, cyk. Jedziemy. I do tego daję deltametrynę oraz dodałem troszeczkę greena borowego, a bo mam nadmiar, on tam też w teorii jakoś bor powinien wpłynąć pozytywnie. No zobaczymy. Miałem, dałem i tyle. 160 litrów wody. Ogólnie dzisiaj jeszcze jest fajna pogoda, bo jest co prawda słonecznie, ale no nie powiem, że zimno, bo to bym skłamał. No ale mamy tam chyba 16 stopni, 15-16 stopni, bo jeszcze dosyć wczesna godzina. Chociaż nie, już jest która? A nie, już jest po 10, już po 11. To jaka to ona tam wczesna. No i tak to wygląda.
Całkiem fajny łan i zobaczcie, on jest tutaj całkowicie wyrównany, nie? To jest jakby przeciwieństwo tego, co mam tutaj na polu obok, gdzie ta pszenica jest taka poszczerbiona, a tutaj mamy całkowicie łan wyrównany, równiutki, jak od kosiarki. No, naprawdę jestem bardzo ciekaw, co z tego będzie, bo tutaj się nie ma do czego przyczepić. No, tak naprawdę się nie ma do czego przyczepić. Pszenica fajna, gęsta. O, i zdrowa przede wszystkim tutaj, nie? Tutaj jest, tak jak mówiłem, tam w jednym miejscu trochę było mączniaka, ale ogólnie, o kurde, muszę belkę podnieść wyżej. O, ogólnie fajnie, zdrowo. Więc no ja doszedłem do wniosku, że po takiej ilości wody, jaka jest, to ten zabieg T3 trzeba zrobić. To jest moje zdanie i nie dodaję nic tam, jak mnie tam ktoś pytał, nic nie dodaję, żadnych cukrów, innych wynalazków. I tak naprawdę z tego boru mogłem sobie też zrezygnować. Nie dałem go tam dużo, bo dałem w sumie paczkę na opryskiwacz, czyli 4 kg, to tam tyle co nic. Ale pewnie jakbym nie dał, to by się nic, też by nie było żadnej różnicy. Także o. A zobaczcie, tu jest taki dołek. Dołek taki, no gdzie tej wilgoci zawsze też jest więcej, a paradoksalnie ciągnik tu się nie kopie. Ale zobaczcie, pszenica jeszcze jest w fazie, no takiego tam, no już kłosi się, no kłosi się. Teraz pytanie, czy to dlatego, że tam miała gorsze warunki i po prostu opóźniła to kłoszenie, czy ma tam tak dobrze, że jej się nie śpieszy. O, zobaczcie. Czy taki fragment. O, tutaj teraz widać ładnie. Po prawej stronie macie przejechane z zabiegiem, a tutaj teraz, gdzie jadę, nie ma. A więc myślę, że jest widoczne tam, no, ślad, w którym zabieg był wykonany. Tu jest pszenica Kreuzer, to gdzie jadę. Obok będzie Cayenne, ale ja wam Cayenne'a nagram z drugiej strony, ponieważ za chwilę jak będę się odwracał, to mam pełno pyłku na szybie i słonko świeci zza pleców i nic nie będziemy widzieć, więc po prostu jak się odwrócę, będę jechał znowu w tą stronę, to wam nagram, jak wygląda Cayenne. No i tu mamy pszenicę Cayenne. Widać ona jeszcze w dołkach. Jeszcze tam kłosa całkowicie nie wyrzuciła. No ale już tutaj nie będę czekał, aż ona tam w kłosach wyrzuci bądź nie, bo tu już teraz nie ma na co czekać. I bo tu muszę zawinąć znowu rogala, bo znajomy dzwonił i nie nagrywałem dlatego, ale no obiecująco też wygląda, nie powiem, nie powiem, całkiem, całkiem sympatycznie, całkiem fajnie.
I tu zawijamy. O, zobaczcie. No fajnie wygląda. Od jakiegoś czasu mam awarię taką, chociaż nie wiem w sumie, czy to awarią nazwać można. Mianowicie w MC-ku raz działa, a raz nie działa amortyzacja ładowacza, bo w sumie jest wyłączony. Teraz jak nacisnę, to on powinna się włączyć i zawsze jak jest łyżka, to troszeczkę opada. I widać to też właśnie po tym, jak ciągnik reaguje na opuszczanie łyżki. O, czujecie, takie szarpnięcia są, nie? O, i tak samo do góry. Jak jest amortyzacja włączona, to jednak bardzo dużo z tego uderzenia przyjmuje właśnie na ten amortyzator gazowy i nie ma czegoś takiego. Więc nie wiem, to w sumie nie jest może awaria ciągnika, no bo ładowacz nie jest ciągnikiem. Natomiast no mam coś takiego właśnie, jeżeli chodzi o no ten zestaw, że ładowacz i to tak, wiecie, zależy jak leży chyba, bo raz mu się coś tam przestawi i nie działa, a innym razem jest wszystko ok i działa poprawnie, więc no, wychodzi na to, że jakaś coś z elektryką, coś raz łączy, raz nie łączy, to tak na chłopski rozum. I tutaj mam stać drabinę, ponieważ wyciągałem resztki RSM-u. Znaczy nie, źle powiedziałem. No do tego zaworu zawsze zostaje, tak powiedzmy tam do tej połowy, troszeczkę niżej, zawsze zostaje jakiś tam, no część tego nawozu, tego co tam się skrystalizowało i tak dalej, i tak dalej. Tak samo robiłem z tym, z tego wyciągnąłem wszystko do zera. Tam kilka razy zapełniałem go wodą, wyciągałem, także to co gdzieś tam na dnie osiadło, wyciągnąłem. No tu pewnie nie dałbym rady, chociaż dałbym w sumie radę, można by, jak to mówi Kuba, nie mogę rady. Tu jakoś by może się udało. Mam taki długi wąż, od góry by włożył i go wyciągnął. Natomiast dolewałem wody, teraz nawet nie widać, myślę, że jest gdzieś jej tyle chyba. Widać trochę na telefonie, nie? A nie, troszkę widać, nie? Troszeczkę widać poniżej naklejki, jest ciemniejsze. Więc zalałem go wodą, czyli rozcieńczyłem ten RSM. No i pryskałem tam chyba do te trójki dodawałem i teraz dzisiaj jak przestanie wiać, delikatnie coś pokropiło. No wieczorem przede wszystkim, jak słonko trochę zajdzie, żeby tym zapylaczom nie zrobić żadnej krzywdy, no to chcę pojechać pryskać. No i będę używał tej wody tu rozcieńczonej z tą niewielką ilością. Tam zostaje gdzieś 700 litrów, a ja wlałem tutaj Już jeden opryskiwacz zrobiłem, 4000, tu spokojnie jeszcze jeden 4000 będzie. To myślę, że z 10 tysięcy litrów wlałem. Z 10 tysięcy litrów, więc to tam rozcieńczyłem, więc uważam, że roślinom nic nie powinno się złego zdarzyć. Tym bardziej, że no jednak to nie jest tak, że ja wlałem wodę i to się wszystko wymieszało, wykotłowało, tylko jednak większość tego RSM-u została pewnie na dnie. Także, ale to nam sukcesywnie jeszcze raz doleję i zanim zamówię RSM, to spożytkuję to, co tu zostało. No tutaj mam jeszcze z 4, z 5, 6 tysięcy właśnie, tak podobnie jak tu. Tu jest troszeczkę może więcej. No gdzieś tam z 6 tysięcy może jest, może nie. I na razie się wstrzymuję z zakupami RSM-u. Nie przewiduję, nie próbuję przewidzieć, co będzie, ale na razie po prostu nie kupuję. Zamówiłem, słuchajcie, jakiś tam 8,20 z siarką i z wapniem, to chyba dokładnie 21, 31, źle powiedziałem, nie 8,20, tylko PK zamówiłem, 21, 31 czy coś takiego i to pod rzepak tam zamówiłem 4600, nie, poczekajcie, to będzie worki 600 to 4800. 4800, no mam 45 hektarów rzepaku w tym roku, to gdzieś tam się te pozostałe 300 kilo rozrzuci po tym, co było, po tym, co zostanie. I tak jak mówiłem, ewentualnie na 6 hektarów w ogóle nie dam, ale to zobaczę, jak to tam było. Jak widzieliście w tym jednym z ostatnich filmów, u mnie gdzieś tam, jeżeli chodzi o fosfor, to tak się trzyma praktycznie na tym samym poziomie, natomiast trochę potasu w porównaniu do tych wyników z 2016 roku. Potasu mi trochę ubyło, więc wydaje się na chłopski rozum, że te PK jest takim nawozem skrojonym pode mnie. Brakuje trochę tego azotu jednak, nie? Może polifoska byłaby lepsza, ale znowuż tam mamy raptem 6 azotu, więc dużo stanowisk będę miał po grochu. Czy wszystkie? Poczekajcie, zaraz wam powiem. Nie, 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 nie. 10 hektarów mam po pszenicy, będę miał. 10 hektarów po pszenicy, a 35 po grochu, więc to jak te 10 hektarów nie dostanie azotu, to się nic nie stanie, natomiast na pozostałych no, będzie działał nam azot ten, który został z grochu, czy tam groch po sobie pozostawił, czy też bakterie żyjące w symbiozie z grochem zostawiły w glebie, więc akurat w tym roku wydaje się to sensowne rozwiązanie. Wziąłem go na termin 2 chyba 500 coś na listopad. Na październik. Na październik, no. I też zastanawiam się, czy podpisać rzepak jakiś na nowe zbiory. Co prawda teraz on trochę idzie do góry. Widzimy, co się dzieje u nas na polach. Co prawda my to jesteśmy cząstką całej tej układanki. Jest jeszcze reszta Europy, Ukraina, gdzieś tam wschód.
Australia, Ameryka i tak dalej, więc nie wiemy dokładnie, jakie będą te ceny się kształtowały. No i tam jedno, dwa auta tak korci mnie, żeby podpisać, natomiast no z drugiej strony jakby cena miała później pójść, nie wiem, o kilkaset złotych do góry, to trochę boli. Natomiast znowuż ja i tak muszę zapłacić dzierżawy i tak dalej, no i coś tam trzeba na nowy sezon kupić, więc to by się wpięło jedno w drugie, że tak powiem. Więc pewnie auto dwa jakieś tam podpiszę, no chociażby, a resztę zobaczymy. No i tak to wygląda. Także muszę ciągnik sobie zatankować. Jest on jeszcze usyfiony cały czas, zobaczcie, od te trójki. Natomiast no chcę już wszystko wypryskać, co mam do opryskania i wtedy razem z opryskiwaczem jadę pod wodę, umyję go i opryskiwacz odstawiam, no bo zakładam, że to jest ostatni zabieg, jaki będę wykonywał w tym sezonie, czyli właśnie zabieg w grochu i fajrant. No nie zakładam, że będę musiał rzepak desykować. Nie wiem, jak już to zakładam, że będę go kosił na końcu. I takie jest moje założenie. Więc myślę, że opryskiwacz ogarnę sobie, opryskam, umyję, gdzieś tam podmaluję, bo ja zawsze po myciu kupuję szpraja i szprajuję tam, gdzie jest porysowany, i opryskiwacz zostanie odstawiony. Będzie czekał do kolejnego sezonu. Spójrzcie, co dają stresowe warunki oraz mocny zabieg herbicydowy. Nie chciałem tutaj sąsiadowi prysnąć rzepaku, więc no, bo tutaj dalej, jak widzicie, tam ja mam pole niżej niż sąsiad, a tutaj mam pole wyżej niż sąsiad. No i nie chcąc mu opryskać, wyłączyłem dyszę. I teraz pytanie, jaki to zabieg? Czym ja sobie tak tutaj przypaliłem groch i tutaj był poprzeczniak zasiany, ten był poprzeczniak na mokro, w mokrych warunkach, więc ten groch miał trudniejsze wschody, ale tutaj też miał. A tam dalej jest tak, ale zobaczcie. Pasek, a tam luks. Teraz muszę wydedukować, czego to jest wina. A i zabieg w grochu, tak jak mówiłem, wieczór, kurde. Mam wrażenie normalnie, że ten łan go trzyma. Bo trzeba przyznać, że no jare uprawy w tym roku wyglądają całkiem, całkiem niegłupio. Groszek u mnie miejscami, no wygląda kiepsko tam, gdzie było trochę mokro. O, zobaczcie. Tam na przykład, tam też bardzo późno dosiewałem, zresztą to, co wam pokazywałem odnośnie poprzeczniaka. A i są takie o miejsca jak tutaj, że nie wiadomo z czego jest po prostu niższe. Ale ogólnie naprawdę łan prezentuje się bardzo dobrze, bardzo fajnie.
Tutaj działka o powierzchni 20 hektarów i z tych 20 hektarów pewnie z pół hektara jest właśnie takiego troszeczkę gorszego. Reszta wygląda całkiem fajnie. Tu miałem też takie podmokłe miejsce, to też widać od razu takie nierówności, więc no nie jest idealnie. Natomiast absolutnie nie ma się czego wstydzić. Aby mu tylko nie zabrakło wody na nalanie nasion, to będzie super. Powiedzcie w ogóle, czy macie jakieś informacje co do ceny, jeżeli chodzi o groch na nowe zbiory? No bo tak chciałem coś zakontraktować, no bo groch raczej sprzedaję w żniwa, ponieważ no on później w ostatnich latach nie zyskuje na cenie znacząco, to jest raptem, nie wiem, 20 zł, 30. W tym roku cały czas gdzieś tam się u nas przynajmniej kręciło to w okolicy tam, nie wiem, 1020, 1050 zł. No wiadomo, tam 30 zł na 200 tonach, no to jest 6 koła, więc też nie głupie pieniądze, no ale jak i tak coś trzeba sprzedać, no to tak jak wam wspominałem odnośnie rzepaku, to, no to i tak trzeba coś sprzedać, więc no doświadczenie moje być może w tym roku będzie błędne i wyjdzie zupełnie odwrotnie, ale no wskazuje na to, że groch to jest ta roślina, którą trzeba sprzedać, bo wszystko inne ma dużo większą szansę na to, że będzie droższe właśnie, a groch tak bardzo średnio, więc dzisiaj wstępnie rozmawiałem, dzwoniłem do Wipaszu, panie, my nie kupujemy ze starych zbiorów i nie mamy ceny na nowe zbiory. No i o, taką dostałem odpowiedź. Także proszę dzwonić w żniwa. O, taką dokładnie dostałem odpowiedź. Także cena niepewna, bo tak bym chociaż podpisał, powiem wam tak, dostałbym tam 1000 zł, 1000 z ogonkiem, no to bym podpisał. Ale że nikt mnie tyle nie zaproponował, to nie podpisuję. A pewnie tam ze 100 ton, 100 ton bym podpisał, żeby mieć jakiś tam pewny odbiór już w żniwa, jakąś tam pewną kasę. No bo jednak 55 hektarów, no to potem chociażby 2 tony zbiorę, nie? A jeżeli nie przyjdzie żadna jakaś tam tragedia, a jak będzie dobrze, no to może się uda ciutkę więcej, chociaż po ziemniakach mam dużo więcej takich żółtych miejsc, takich właśnie wymokłych i jeszcze na jednym polu też takim tam 7-hektarowym też mam gdzieś tam pewnie z hektar, może półtorej, takiego też dużo gorszego, dużo słabszego, więc no tutaj nie ma co liczyć na jakieś wysokie średnie. Może właśnie z poszczególnych działek, tak jak ta i działka po kukurydzy, bo po kukurydzy trzeba przyznać, może wam nagram, dzisiaj chyba zrobię tylko jedno pole, a jutro kolejne dwa, bo mi się dzisiaj nie chce jeździć.
To wam może nagram też z drugiego pola. Zobaczycie, jak to wygląda, bo tam naprawdę też po tej kukurydzy fajnie wygląda. Co mnie najbardziej cieszy i co mnie męczyło ostatnie lata, to zachwaszczenie w grochu. Zobaczcie. No jedziemy, jedziemy. Groszek czyściutki. Czyściutki. Zabieg nie był tani. No bo te dawki też były niemałe, więc kosztowo wyszło to drogo. Ja nie pamiętam dokładnie ile, ale myślę, że 4 stówki to tam na hektar wyszło. Ale no cieszy to, że nie ma żadnych chwastów, że jest plantacja czysta. No to robi różnicę już pod przyszłą jakąś tam też uprawę i zero jednoliściennych. No tutaj będzie po grochu zasiana pszenica, więc ma to naprawdę duże znaczenie, szczególnie w tym roku, jak widzimy, jak te pola wyglądają. I jak ja widzę u siebie, jak wyglądają niektóre pola z pszenicą, no to ma to naprawdę duże znaczenie. Jest to bardzo istotne i to mnie naprawdę bardzo cieszy. To w sumie tyle. A, azoksystrobina, deltametryna oraz acetamipryd to są substancje, które tutaj stosuję. I oby udało się tego strączkowca zwalczyć, zlikwidować, bo to jest też jeden z największych szkodników, najbardziej niebezpiecznych, robiący największe straty i wpływający najbardziej na cenę. No i to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.